Alleluja, Alleluja, Alleluja.
Krist uskrsnu i zasvijetli nama, koje otkupi krvlju svojom.
Alleluja, Alleluja, Alleluja.
Gospodin s vama.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana.
U ono vrijeme ode Isus na drugu stranu Galileje.
Jezus udał się na drugi brzeg Jeziora Galilejskiego, czyli Tyberiadzkiego. Szedł za nim wielki tłum, bo oglądano znaki, jakie czynił dla tych, którzy chorowali.
Na
Jezus wszedł na wzgórze i usiadł tam ze swoimi uczniami, a zbliżało się święto żydowskie Pascha.
Isus podigne oči
Kiedy więc Jezus podniósł oczy i ujrzał, że liczne tłumy schodzą się do Niego, rzekł do Filipa: Gdzie kupimy chleba, aby oni się najedli? A mówił to, wystawiając go na próbę, wiedział bowiem, co ma czynić. Odpowiedział mu Filip: Za dwieście denarów nie wystarczy chleba, aby każdy z nich mógł choć trochę otrzymać. Jeden z jego uczniów, Andrzej, brat Szymona Piotra, rzekł do niego: Jest tu pewien chłopiec, który ma pięć chlebów jęczmiennych i dwie ryby, lecz cóż to jest dla tak wielu? Jezus zaś rzekł: Każcie ludziom usiąść. A w miejscu tym było wiele trawy.
da,
Usiedli więc mężczyźni, a liczba ich dochodziła do pięciu tysięcy. Jezus więc wziął chleby i odmówiwszy dziękczynienie, rozdał siedzącym. Podobnie uczynił i z rybami, rozdając tyle, ile kto chciał.
a kad se
A gdy się nasycili, rzekł do uczniów:
preostalo,
Zbierzcie pozostałe ułomki, aby nic nie zginęło. Zebrali więc i ułomkami z pięciu chlebów jęczmiennych, pozostałymi po spożywających, napełnili dwanaście koszów.
Kad su ljudi
A kiedy ludzie spostrzegli, jaki znak uczynił Jezus, mówili: ten prawdziwie jest prorokiem, który ma przyjść na świat.
Isus
Gdy więc Jezus poznał, że mieli przyjść i porwać Go, aby obwołać królem, sam usunął się znów na górę.
riječ Gospod.
Oto słowo Pańskie. Drodzy bracia i siostry,
U evanđeljima je šest
w Ewangeliach sześciokrotnie przedstawiony jest opis rozmnażania chleba. Oczywiste jest, że to wydarzenie bardzo dotknęło pierwszą wspólnotę uczniów, także jest częścią czterech Ewangelii. O tych stronach możemy powiedzieć, że streszczają misję Jezusa. Już na początku sprawozdania dotyka nas łagodność Jezusa i litość nad ludźmi, którzy zaczynają Go naśladować. Tym razem, po tym jak wziął łódź, ludzie idą na drugi brzeg, gdzie Jezus się zatrzymuje. I rzeczywiście po tym, gdy dotknął drugiego brzegu, Jezus widzi przed sobą cały ten tłum. Ludzie zgłodnieli, zmęczeni są drogą, a zwłaszcza szukają tego, by ktoś się nimi zajął. Jezusowe serce nie wytrzymało ze wzruszenia. Najpierw uzdrawia chorych, a zatem rozpoczyna rozmowę z tłumem. Do wieczora i wszyscy go słuchają.
samo bez kruha.
Ten tłum nie był tylko bez chleba, lecz i bez prawdziwego słowa o własnym życiu. Dlatego cały dzień tam zostali, by słuchać Jezusa. Rzeczywiście, nie samym chlebem żyje człowiek, lecz każdym słowem, które wychodzi z ust Bożych. Mimo to Pan wie, że człowiek żyje również chlebem, dlatego napisze: nie troszczcie się o swoje życie, o to, co będziecie jeść i pić. Przede wszystkim szukajcie Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości, a wszystko inne będzie wam dane. To dzieje się w scenie rozmnożenia chleba. Uczniowie, myśląc,
Ga.
że są
Kasno.
Otpusti narod neka ide kući.
Przerywają mu. Miejsce jest puste, jest już późno. Pozwól ludziom iść do domu, by kupili jedzenie. To jest normalne zachowanie, troskliwe. Jezus odpowiada, nie muszą iść, wy dajcie im jeść. Pan wie, że uczniowie mają tylko mało pokarmu, pięć chlebów i kilka ryb. Jednak muszą odpowiedzieć na potrzebę tłumów, aby nie poszli do domu. Cud zaczyna się tu, z, ze słabości, którą z zaufaniem oddali w ręce Pana. Tak samo dzieje się z rozmnażaniem. Ubóstwo staje się obfitością. Często skąpstwo blokuje cuda. Tak wielu ludzi pozostaje głodnych i umiera nie z powodu braku jedzenia, lecz dlatego, że jest rozsypane i zniszczone z powodu czyichś interesów. Pan dokonuje cudu, ale nie bez pomocy uczniów. Pan potrzebuje naszych rąk, choć są słabe. Potrzebuje naszego skarbu, choć jest skromny. On umacnia nasze słabości i wzbogaca nasze ubóstwo. To jest sens tych dwunastu koszy
Dijeljena.
pełnych ułomków. Każdy z uczniów otrzymuje jeden, aby poczuć ciężką odpowiedzialność, by podzielić się chlebem miłosierdzia Bożego w ich rękach. Zastanawiamy się, co powinien uczynić człowiek, by dokonał się cud. Fragment Ewangelii nam o tym mówi. Aby nakarmić wszystkich tych ludzi, Jezus mógł wszystko uczynić sam, ale On wymaga dwóch rzeczy. Hojności pewnego chłopca. Ten chłopiec miał pięć chlebów i dwie ryby i hojnie je dał, wyzbywając się wszystkiego. Następnie Jezus wymaga wiary od apostołów, aby wierzyli w słowa Nauczyciela, aby posadzili wszystkich tych ludzi i pomogli Jezusowi w dzieleniu chleba i ryby. Przypomnijmy sobie pierwszy cud w Kanie Galilejskiej. I wtedy Jezus posłużył się sługami, którzy posłuchali Jezusa, wzięli wodę i zanieśli do stołu. Brali wodę, a przynosili wino.
Czy dziś istnieją cuda? Tak, choć nie wszystkie są znane. I dzieją się nie tylko w Lourdes, Fatimie czy tu w Medjugorju, lecz wszędzie. Mogłoby być ich więcej, gdyby Jezus spotkał się z większą hojnością i większą wiarą. Cuda nie mają tylko materialnego charakteru, jak uzdrowienia. Istnieją niewidoczne cuda, nawrócenia, wytrwałość w tym, co dobre, wytrwałość w pokusach, hojność aż do śmierci. Drodzy bracia i siostry, żyjemy w trudnych czasach. Bóg mógłby je przemienić, ale wymaga naszej współpracy. Czego wymaga od nas? Wymaga, abyśmy i my byli opatrznością Bożą. Bóg tak jakby troszczył się o to, że my nie zrealizujemy się duchowo. Dlatego nie interweniuje regularnie z zewnątrz poprzez cuda, lecz porusza nasze wnętrze. Bóg nie czyni tych rzeczy, które my powinniśmy uczynić. Bóg nie prowadzi postępu historii ludzkiej, zostawiając ludzi z boku. Bóg pragnie, abyśmy my to czynili. Jako dzieci jesteśmy odpowiedzialni za braci i wszystkie wydarzenia w swojej rodzinie. Umiera się z głodu, dlatego że nie siejemy, dlatego że nie ofiarujemy siebie, dlatego że nie stajemy się chlebem dla innych, nie łamiemy się, tak jak czynił to Jezus z miłości. Teraz my jesteśmy tymi, którzy muszą rozmnażać chleb i to nie tylko chleb materialny. To prawda, ważne jest, by dać chleb dzieciom, tak samo jak i ważne jest, by nauczyć się, zwłaszcza przykładem, jak się nim dzielić. Dzielenie zawiera całą działalność Jezusa. Dzielenie zawiera całą Ewangelię. Dzielenie jest w podstawie Kościoła. Dzielenie czyni chrześcijanami. Pewna bajka braci Grimm mówi o tym, że zmarł pewien biedak, tak bardzo ubogi, jak i pobożny, i stanął u bram raju. W tej samej chwili przybył jakiś bogacz, który również chciał wejść do raju. W drzwiach pojawił się święty Piotr z kluczami i pozwolił, by wszedł bogacz, zamykając za sobą drzwi, tak jakby nawet nie widział tego ubogiego. Z zewnątrz ubogi słuchał, że w środku
Bogataša.
Trwa świętowanie z muzyką i pieśnią ku czci bogacza. W końcu wszystko ucichło i święty Piotr znów stanął w drzwiach i w końcu otworzył je dla ubogiego. On wierzył, że po jego wejściu zacznie się również huczne świętowanie. Jednak aniołowie przyjęli go miło, z radością, ale bez żadnego świętowania. Wtedy on zapytał świętego Piotra, dlaczego jest tak wielka różnica pomiędzy nim a tym bogaczem. Czy być może nie zmieniła się nauka Ewangelii? Święty Piotr odpowiedział: nie jest tak, jak myślisz, mój drogi. Ty jesteś dla nas nieskończenie drogocenny, tak jak inni i więcej niż oni będziesz rozkoszował się słodyczą nieba. Ale widzisz, ubodzy taki jak ty przychodzą do nas codziennie, a bogaci rzadko. Trzeba czekać przez wiele lat, stuleci. Dlatego tak bardzo świętowaliśmy z powodu przyjścia tego bogacza. Doprawdy, tak jak śpiewała Niepokalana Dziewica Maryja, Bóg jest tym, który głodnych nasyca dobrami, a bogatych z niczym odprawia. Zastanówmy się dziś wieczorem, po czyjej my jesteśmy stronie. Amen.